Hello, it's me. It's me. Ej, mau, mau. Dzień dobry. Ja jestem Mariolka, to jest Papa Smerf, a to jest jego balon. Balon ma balona, jedzie balon na balonie. Właśnie. Tam jest krzesło, to jest Papy Smerfa. Widzicie, dopasowane kolorami, ponieważ Papa Smerf ma czerwoną czapkę i czerwone nóżki, bo zmarzłyby stópki, to ma takie czerwone nóżki. Bo czerwone to takie, jak czerwone wino, takie rozgrzewające jest, tak? Więc tu ma te krzesło, czerwono-białe oczywiście, patriota, bo Papa Smerf jest Polakiem. Tego się komponuje dobrze z białym tłem, ponieważ on jest też biało-czerwony, w sumie też ma brodę białą. Białą ma brodę, bo jak wciągał kokainę, to mu trochę tam dużo spadło, nie? I za każdym razem to tak mu tak spadało i tak. No. I właśnie, i tego po prostu ten Papa Smerf tam sobie wisi, znaczy stoi, on lewituje, bo przecież no. No to on sobie tam coś tam robi z tym balonem, tak on nie wie, że on jest balonem, że balon trzyma balon, ale zostawmy go tak. No i ogólnie ja się nie przedstawiłam przez tego Papy Smerfa, bo znowu tam nie zagadał, bo on gada cały czas, ale wy tego nie słyszycie. To ja jestem Wiolka, ale to była Mariolka, Wiolka, Jolka, no, Anastazja, czy tak chcecie. Jak chcecie, no, możecie wymyśleć. A więc ja jestem ta, Wiola. Jak chcecie, tak mnie się nazwał mnie brat, Wioleta przez jedno T. I ogólnie to ja mieszkam w Brukseli od 10 lat, no, ja jestem polska dziewczyna. Ja śledzik z Podlasia, dobra dziewoja, nie ma się co martwić. 10 lat to już, no, połowa mojego życia. No, zdradziłam mój wiek. <laughs> Tak nie można. Ale dobra, to nic. Nie, nie wydacie mnie. No to się wytnie. No, a tutaj właśnie widzicie moją plakietkę, bo jeszcze nie ściągnęłam, bo dzisiaj pracowałam, ja jestem kobieta pracująca. Pracuję w sklepie z butami i tak naprawdę w sumie to możecie mnie też nazwać Ali. Ali? Al! No, bo mój tato nazwał mnie Al, bo znacie Świat według Bantych, nie? To tam ten Al sprzedawał buty. Jestem taki młody Al, jeszcze taki wersja żeńska. No i ma ze mnie bekę, ciśnie mój własny tata. No, tak bywa w życiu. No, mogło być gorzej. I właśnie tutaj francuski. Możecie się do mnie zwracać w pracy, jeżeli wbijecie do Brukseli, jeżeli chcecie kupić buty, no to przychodzicie, patrzycie, o, francuski, o, angielski, o, a tutaj powinien być polski, ale nie mają polskich tych naklejek. No, ale No, po polsku też gadam, tak mi się wydaje. No, tylko ten sklep niedługo zamkną, bo to firma francuska, która mówi, że niby zły utarg jest w Brukseli, we Brukseli, w Belgii, w całej Belgii. 28 sklepów mają i niby im źle to idzie, choć dobrze idzie, ale niby źle. Nie zrozumiesz, człowieku. Tym bardziej, że w ten sklep, w którym pracuję w Brukseli, to on ma największy utarg i no jest po prostu zajebisty. I nawet ja tam chodzę, chodziłam kupować rzeczy, zanim zaczęłam tam pracować i nawet ja, zrozumcie. I normalnie nie widzę po prostu sensu w tym, no ale jak tak chcą. C&A też chyba zaczną zamykać, nie wiem, bo to niby przez internet będą zamawiać, ale to jest normalnie chore. Ale dobra, nie jesteśmy tu, żeby o tym gadać. Jesteśmy tutaj, żeby gadać o mnie, ponieważ ja jestem najlepsza i ja mam Papę Smerfa, a Papa Smerf ma balona, a balon ma hel normalnie, ale ten już nie ma, bo całego zjarałam. No więc jak macie tam jakiś hel, możecie mi podsyłać, śmiało skorzystam. Już mi się skończył. A życie bez helu to jest życie jak bez mleka, bo bez mleka człowiek po prostu no, nie przeżyje tak długo. No, niech ci, którzy mają laktozę, nie mówią, ale jakoś się żyje bez mleka. No tak, no ale pewnie pijecie jakieś tam mleko bez laktozy albo mleko sojowe, bo mleko to ważna rzecz. A do mleka zalicza też się powietrze. Powietrze jest jak mleko, bo mleko jest wszędzie, a powietrze też jest wszędzie, czyli to równa się to. Tak samo jak w księgowości, actif est égal à passif. Aktywne równa się, a nie wiem jak po polsku. No. I po prostu tyle, nie? No, nie jestem księgową, ale się tego uczę. Nie wiem po co, ale trzeba mieć jakiś dyplom, nie? <laughs> I tyle chyba, bo już się nagadałam. To muszę teraz się trochę napić wody, że będę dużo piła tej wody i długo to już was zostawiam i trzymajcie się ciepło jak buty Papy Smerfa. Dużo, dużo butów Papy Smerfa życzę wam. Happy birthday, Smerfy to you!